W piątek postanowiliśmy umówić się z moim bratem zwanym Bicepsem na azjatyckie gotowanie. Po wielu latach prób robienia pierogów, kopytek, krupników i bigosów stwierdziliśmy, że pora przestać się oszukiwać. Kuchnia polska to nie jest ani moja, ani jego mocna strona. Wołowina po syczuańsku, kurczaki w stylu Hong Kong, kimchi wakame i udon z warzywami są zdecydowanie prostsze do przyrządzenia. Zanim przystąpiliśmy do gotowania, usłyszeliśmy jeszcze, że za przyrządzanie zwierząt w piątek piekło nas pochłonie i zdecydowanie lepszym wyborem byłoby zatempurowanie krewetek niż kurczaka. Czy krewetki są bardziej postne niż koguty, kury czy krowy? Zawsze mnie to zastanawia. Postanowiliśmy też wystartować z instagramową wersją ugotowanych, więc z chęcią dokoptujemy jeszcze jedną parę lub rodzinkę do zawziętej i pysznej rywalizacji o butelkę Rieslinga i uścisk dłoni. Może okazać się, że będzie to wspaniały czas pełen uśmiechów, radości i wymiany doświadczeń życiowych. A tak w ogóle to szukam też pomysłu na powiększenie mikrosalonu w bloku, tak żeby dokleić chociaż 10 metrów kwadratowych i spokojnie mieścić te 30-35 osób. Wszelkie patenty mile widziane.